O nie, Enderman! Na ciebie się w ogóle, gościu, nie spojrzałem.
Nie wiem, może wyjść z gry czy coś?
Tak, ale ja się...
I może nie umrzesz, jak będziesz miał diamentową.
Halo?
Halo, halo, coś się zepsuło.
To jest pewnie oku, na, oku tej góry, no to jest masa kuraków, bo ja e, półtorej staka wyrzuciłem, znaczy trzy i pół staka wyrzuciłem jajek. To jest pewnie masa kur jest.
Ja po prostu wywalam.
Jeszcze raz?
Aż zobaczę. Ja je po prostu wywalam. Te jajka nie wyrzucam.
Znaczy powinno, powinno się wyrzucać tam do środka, do tych kuroków, żeby było więcej kur.
Ty no zobaczmy. A, szajse. E, no dobra, no w sumie to czemu nie?
Hej.
Ale po co aż tyle kur? No chociaż w sumie.
No, dla expa i dla jedzenia.
I tak to jaj... I tak tych jajek jest tam za dużo. Jaki?
Chyba wezmę żelazną zbroję ze względu na to, że martwię się o moją diamentową. A mam pełną zbroję żelazną w skrzynce.
No nie wiem, bo ta diamentowa jest po to, żeby chronić w końcu, nie? I może nie umrzesz, jak będziesz miał diamentową.
Tak, ale i tak się... Nie wiem, ale jeżeli wpadnę do lawy, to i tak będzie po niej. A to jest bardzo, bardzo prawdopodobne w Netherze.
Aha. Dobra, tam się najwyżej nazbiera, ja biorę diamentową. Ja będę szedł pierwszy. Cholerne gasty. Przez gasty nasz okolice portalu wyglądają, jakby tu była jakaś wojna, co najmniej.
Nuklearna.
Okropnie. Się pali i rozwalone jest. Trzeba to będzie jakoś naprawić. Co ty robisz?
<laughs> No mówię, że gaz jest w pobliżu gdzieś.
E, no, no nie, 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 gdzieś tam latał. O, tam jest. Także go słabo widać, ale jest. Tam, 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 tam.
Masz.
A, jasne, no dawaj.
Ale... O, tam jest gaz.
Próbuję, próbuję zdobyć na razie... Dobra, ogólnie to zawsze jak szedłem do...
O, zaraz ciebie trafię.
Ogólnie to zawsze jak szedłem do fortecy netherowej, to miałem dopiero żelazną zbroję i jakoś tak nigdy jej nie udało mi się eksplorować. Dobrze, bo zawsze co dziesięć sekund umierałem, co, co po prostu.
Ja też tak miałem często.
A teraz jak mamy te diaksowe zbroje, to jestem spokojny.
W końcu to przecież nie jest nic, tylko takie korytarze potworów i nic więcej. Zamiast dodawać te bastiony, można mógłby zrobić coś z tymi fortecami, no bo co to jest właściwie, kurde.
Fortece to są najważ-, chyba naj-, jedne z najważniejszych struktur.
A tam najważniejsze, tylko dlatego, że mają blazy w środku.
No właśnie dlatego. Masz, em, czekaj, masz kilo z, z fortuną, to możesz nim.
Ale tak żwir?
No tak, ale fortuna, no to daje, że zawsze jest żwir. Znaczy jest zawsze gravel.
Jak zawsze gravel, ale ja chcę krzemień.
A kiedy jest jedwabny dotyk, to wtedy jest zawsze żwir. Jeżeli jest trzeci, to zawsze gravel.
Aha, okej.
Znaczy to zależy od poziomu szczęścia. Jeżeli jest trzy, to chyba zawsze.
Gravel to jest żwir, Mikołaj. A ja mam szczęście... Szczęście dwa. Dobra, to jeszcze pewnie tak źle. A trzy to jest chyba największy.
No. O, Piglin mi właśnie dał żwir.
To daj go tutaj.
Czekaj, ja teraz go wykopuję.
Ku przygodzie. Eee, czekaj, czekaj.
Jakie kordy?
Koordynaty. Wysłałem ci przecież na Messengera.
Dobrze, ty prowadzisz tym razem.
Eee, trzysta dwadzieścia osiem przecinek pięć. To jest dwadzieścia dziewięć. Będzie chyba w tą stronę.
Tylko uważaj na dziury.
Jezu, pamiętam to.
Ja też.
Czy to takie wszystko pośrupane? A, no tak ja schody robiłem.
O nie, Enderman! Na ciebie się w ogóle, gościu, nie spojrzałem.
Nie wiem, może wyjść z gry czy coś? Dobra, ja... Proszę. Dobra, tam od czego jest łuk? Chodź, gaście.
Ale mi się udało. Ale mam przynajmniej perłę. Gość.
I prosto w dupsko. Dobra. A, nie żyje. O nie, eks wpadł do lawy. Cholera.
Czekaj, teraz jakoś trzeba zejść. Dobra, od czego jest Enderperła? Pyk.
Zrobisz schody od dołu?
E, dobra. No, czekaj. Tylko, wiesz co, patrz jaki zdradziecki jest ten żwir. Dobra, może nie akurat ten, ale patrz na ten. A nie, dobra, ten akurat nie jest zdradziecki. Ale czasem się natrafi...
Pod nim jest magma.
Co?
Pod nim jest magma, pod tym żwirem.
A, bo ja z jakiejś postawiłem blok i tak po prostu straciłem wszystkie itemy. Dobra. Gdzie dalej? Tędy.
Tędy.
Jak tędy? Tędy.
No mówię tędy. Ej, czekaj, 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 czekaj.
Właśnie kiedyś zrobiłem ten błąd. No, no, no. No.
Zróbmy em, tę moc, ale na lawie, żeby było bardzo blisko lawy, żebyśmy jeżeli spadli, to byśmy mogli ewentualnie odratować się, pójść tu i pójść tutaj, żeby przedmioty nie wpadły.
To nie jest głupi pomysł. Okej, czekaj, trzeba zrobić ładne schodki, weź się odsuń.
Chcesz sobie żart?
Mam za dobry kill-off, żeby zrobić schody, dawaj.
Gast.
Nie strzelaj do niego, tylko go ruszysz. Uciekamy stąd. Do gasta.
Ej, nie widzi nas, jak to możliwe?
I bardzo dobrze, idziemy.
Z- Oglądałeś tą bajkę?
Uważaj, uważaj, szkielet! Za tobą szkielet.
Cześć. O Jezu. <laughs> Ha, debil wpadł do lawy. Widzisz tu gdzieś jakąś twierdzę? Ja nie bardzo. Dobra, oznaczmy to wejście pochodniami.
Na X to musimy jeszcze trochę pójść w tą stronę, to może się wtedy uda.
Gdzie jesteś?
Tutaj, za tobą.
A, okej, dobra.
O, kwarc masz jakby co.
O, a gdzie jesteś?
Chodź.
Czekaj, kurde, bo znowu cię nie widzę.
Jestem w tej dziury, za tobą. Za tobą. Tutaj.
Tam gdzie... A, dobra, czekaj, tu znalazłem coś trochę kwarcu.
Tutaj.
No widzę, widzę, tylko wykopię ten kwarc.
Aha, dobra, sorry, myślałem, że ty kopiesz w jakimś innym miejscu. Żeby mnie znaleźć.
No właśnie, no właśnie, ko- aha.
Mi się wydaje, że już powinniśmy tą twierdzę widzieć.
Aż trzy.
Bo już jest trzysta tam szesnaście. Wiesz co, może po prostu pójdziemy, wrócimy do portalu i pójdziemy w jakąś randomową stronę i mi się wydaje, że w ten sposób szybciej znajdziemy twierdzę. Znaczy wiesz co, ja zaczynam wątpić, że tam jest jakaś twierdza. Kiedyś używałem tego na jakby takim świecie normalnym.
Kwarc.
No, widzę.
No.
I tam wszystko działało, a teraz to chyba przez to, że jesteśmy na serwerze, może nie działa, czy coś? Kurde, nie wiem. No kurde, przecież ta twierdza nie jest wbudowana w górę chyba. Byśmy ją widzieli.
No ej!
O nie.
To się... Tak musi...
Bo chyba w tą stronę byśmy powinni, powinniśmy chyba iść.
Jeszcze dalej przy brzegu, żeby było widać, ale...
Ale wiesz co, to może ty się kop, a ja pójdę tutaj bokiem, żeby patrzeć.
Kilof mi się skończy, chyba nie będę miał już więcej. Już nie mam kilofa.
To weź tam szybko skocz do bazy se. Ja tu raczej cały czas będę.
Ej, a mógłbyś spojrzeć na tej stronce i napisz to jeszcze raz i może by jakieś... I napisz na to jeszcze raz twierdzę netherową.
Znaczy nie, nie, bo to tak nie działa. To jest osobna strona do twierdzy netherowej. No, nether fortress finder kropka com chyba się nazywa.
A wpisz jeszcze raz może tam.
Znajdywacz twierdzy netheru. Au. E, dobra, wiesz co, może znajdę jakąś inną stronę, sekundę.
O nie.
Co jest?
Teraz.
Ach. Kurde, znalazłem ogromną, ogromne złoże kwarcu, to bardzo dobrze.
Trafiłem!
O, nieźle.
Chyba nie trafiłem.
A nie wiem, kurde, co jest. Schowała się ta twierdza, czy co?
O, zabiłem chyba. Chyba nic nie zdobyłem. Ale expa trochę.
Dobra, czekaj. E... No. Muszę wejść tutaj i teraz tak. Nether Fortress Finder, no kurde. E, ponoć to jest druga. Niedaleko. Nie wiem, czy to prawda.
Ale jak daleko?
czterysta, X czterysta dziewięćdziesiąt. Czekaj, kurde. X czterysta dziewięćdziesiąt. A nie, czy że C jest chyba sekunda. Coś sobie zaznaczam. No i dobra. X osiemset sześćdziesiąt, a Z dwieście. Nie, czterysta osiemdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt sześć.
Stoi do bazy.
Dobra, walić. Wracamy do portalu. Chodź do portalu i tam jakoś tam, nie wiem, zobaczymy.
Ile? Jest, już jestem niedaleko.
Ja też już wracam, także ten. Widziałem kiedyś takiego mema
No.
yy, z tym gościem, co mówi: nie ma świętego Mikołaja, nie ma zajączka wielkanocnego i nie ma czegoś takiego jak dobry spawn w Netherze.
<laughs>
Wiesz co, moim zdaniem to jest dobrze, że robimy takie tunele, bo jest łatwiej wrócić.
Hmm.
Co?
E, ci źli wieśniacy są tutaj.
W Netherze?
Nie. W, leś w leśnym magazynie.
Dobra, to weź wracaj, bo... Aha, musimy mieć kill. Dobra, to chodź, musimy znaleźć tą twierdzę, bo się wkurzę, jak jej dzisiaj nie znajdziemy.
Daj mi chwilę.
Ale żadnego ciśnienia. Ogólnie trochę mnie to zachęciło, to co ty mówiłeś, i obejrzałem sobie taki filmik o tym, skąd się wzięły pigliny w Netherze. Nie obejrzałem go co prawda do końca, ale tam było, że one tak naprawdę nie pochodzą oryginalnie z Netheru, tylko z tego, z nie wiadomo skąd, bo zamieszkują te bastiony, które nie są tak naprawdę bastionami, tylko jakby szczątkami y, dawnej cywilizacji, czy coś w tym stylu.
One hour later.
Dobra, jestem. I przy okazji poszedłem po kawałek brownie i pokażę ci, jak wygląda w ogóle.
No. A, to jest to, co mi mówiłeś?
Tak, wczoraj piekliśmy. Ze słonym karmelem.
No, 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 takie fajne. No, fajnie wygląda. Tylko trochę płaskie, ale nie, fajne, fajne.
No właśnie taki płaski wyszedł.
Ale w sumie w ogóle nie jest takie płaskie, no bo co?